Za czasów Pana Buddy był taki zwyczaj, że przedstawiciele danej szkoły rozmawiali z przedstawicielami innej szkoły filozoficznej, religijnej. I jeżeli ktoś kogoś przekonał, to wtedy ten, który został przekonany, przechodził do stronnictwa, z którym dyskutował, zostawał uczniem swojego dyskutanta. Ponieważ w tamtych czasach ludzie chcieli być wyznawcami tego, jak jest, i ze względu na to, jeżeli jego poglądy okazały się fałszywe, no to przyjmował teraz poglądy te, które go przekonały i nie miał problemu z przechodzeniem z jednej szkoły do drugiej szkoły, ze zmienianiem poglądów, ponieważ nie chodziło o trzymanie się swoich poglądów, za wszelką cenę ich bronienie, tylko chodziło o prawdę. I taka była w tamtych czasach sztuka prowadzenia rozmów. W podobny sposób wczesno-grecka filozofia starożytna w Europie również w ten sposób się rozwijała. Natomiast w dzisiejszych czasach nie ma tak rozumianej dyskusji filozoficznej, tylko chodzi o to, żeby przekonać drugiego człowieka do swoich racji, a nie chodzi o to, jaka jest prawda, jaka jest racja. I żeby zrozumieć, jaka jest też różnica między tym, jak się prowadzi debatę filozoficzną w aktualnych czasach, a w tamtych czasach, jak się to wydarzało, dobrze jest przyjąć taką kategorię przestrzeni dyskusyjnej, która jest warunkiem szukania prawdy, a nie chronienia swoich racji. I czym jest ta przestrzeń dyskusyjna? Jest to przestrzeń wolna od znaczeń. Przestrzeń otwarta na znaczenia. To znaczy, że jest otwarta semantycznie, czysta semantycznie. To jest przestrzeń dyskusyjna. Nie ma w niej żadnej racji, która określa tą przestrzeń, którą można wyrazić w pojęciach i tym samym znaczeniach. To jest otwartość. Otwartość dyskusyjna. Przestrzeń dla dyskusji. I w tamtych czasach ludzie spotykali się w takiej przestrzeni dyskusyjnej. To znaczy stoi po jednej stronie jeden filozof, po drugiej stronie stoi drugi filozof i wymieniają swoje racje. I kto kogo przekona, że jego racja jest niewłaściwa, to ten uznaje wyższość poglądu swojego dyskutanta. A jest to dlatego możliwe, ponieważ obydwoje dyskutanci trwają w tej przestrzeni. To jest baza spotkania. Oni nie spotykają się jako dwa wrogie obozy, których nic nie łączy. Łączy ich otwartość naprawdę. To jest otwartość nie na to, jak ja mam, tylko to jest otwartość na to, jak jest, na wszystkie możliwe znaczenia. I to jest przestrzeń, w której przebywa filozof, który szuka prawdy. Jego punktem wyjścia jest, że nie wiem, jak jest, o co tu chodzi, nie mam żadnej określonej wizji jednoznacznej, która by mi wszystko tu tłumaczyła. Tego na dzień dobry tajemnica jest to otwartością. Jest to stan uczciwości, który jest warunkiem szukania, zadawania pytań.
A nie, że na dzień dobry jestem już wiedzący, mam z góry ustalone poglądy sztywne, jednoznaczne o świecie. I, i taka postawa, że ja wiem jak jest, to ona jest strasznie ciasna, hermetyczna i nie ma w niej miejsca na otwartość semantyczną, na przestrzeń dyskusyjną. Nie ma w niej miejsca na wymianę racji i przekonywanie się, ponieważ ja nie podchodzę do dyskusji z założeniem, że ja przedstawię swoje poglądy, a ty masz swoje poglądy i ustalimy w dyskusji, które poglądy są prawdziwe, tylko ja bronię swojego ja, ja bronię siebie, ja bronię tego, kim już jestem, zgodnie z moją wizją rozumienia świata. Nie ma miejsca na dyskusję między moimi poglądami a tym, który te poglądy posiada. Moje poglądy są synonimem mnie samego, więc ja podchodzę do dyskusji wtedy, jakbym szedł na wojnę. Walczę o tożsamość, walczę o przetrwanie. Nie interesuje mnie, co ty masz do powiedzenia. Ty nie jesteś mną, ty nie jesteś moimi poglądami i moim celem jest narzucenie moich poglądów tobie, czyli zdominowanie ciebie przeze mnie. Tutaj nie ma żadnej przestrzeni, żadnej otwartości. Tu nie rozmawiają dwie osoby, które są zainteresowane prawdą, mają umysły badacza szukającego prawdy, tylko tu są dwa umysły, które już wiedzą i każdy broni swojej wiedzy, tylko jest zainteresowany bronieniem swojej egzystencjalnej tożsamości, która jest zlepkiem tych określonych znaczeń, które uważa za prawdziwe. I jeżeli ktoś by miał mu zabrać te znaczenia i mu powiedzieć, że one są nieprawdziwe, to byłoby to synonim jego właściwie personalnej śmierci. To byłaby dezintegracja mnie jako tego, za kogo się uważam. Ponieważ między mną a moimi poglądami nie ma żadnej szczeliny, żadnej różnicy. To jest ta zasadnicza różnica, która dzieli dzisiejsze dyskusje filozoficzne od tego, jak w starożytnych Indiach i być może w starożytnej Grecji rozumiano szukanie prawdy. Ponieważ szukanie prawdy było zarezerwowane dla określonej grupy ludzi. I oni się nazywali miłośnikami mądrości, ponieważ to byli właśnie ci, którzy stawiali wyżej mądrość od siebie. Byli filozofami. Oni kochali mądrość, byli fileos, miłośnikami sofii, mądrości. Filozofia, filozofia, filozof. Ale dzisiejsi filozofowie nie miłują mądrości. Oni miłują tytuły, pensję, pozycję społeczną, miłują autorytety, przypisy, ilość wydanych pozycji, ilość posiadanych doktorantów i to są ich przedmioty miłości. A jakby mieli być miłośnikami mądrości, to by musieli nie liczyć na karierę, że będą pracowali na uczelni, że będą znani, będą mieli z tego dochody i tak dalej. Ponieważ system edukacji jest tutaj nie nastawiony na szukanie prawdy, tylko są bardziej historycy filozofii, pracują w jakichś zakładach, gdzie z góry wiadomo, że zajmujemy się pewną dziedziną, która jakoś wygląda i ją rozwijamy. A wszyscy ci, którzy by chcieli coś zacząć tak całkowicie od siebie, to dla nich nie ma miejsca, ponieważ bazą źródłową muszą być przypisy, autorytety, skąd to wiesz, jaki masz tytuł i tak dalej. Nikt nie będzie brał pod uwagę tego, że powodem, dla którego warto by go było wysłuchać, to jest to, że za nim stoi szukanie prawdy. Sama wartość znaczeń w dzisiejszym świecie jest niesłyszana, bo nie wydarza się już w tej czystości semantycznej. Ludzie nie są zdolni słyszeć tego, co słyszą, jako to, co to znaczy i się do tego ustosunkować, ponieważ jeśli się ustosunkowują, to już z całym zapleczem własnych znaczeń, własnych partii politycznych, preferencji religijnych, kulturowych, językowych i tak dalej. Czyli z całym tym bagażem własnej konglomeracji pojęciowej, całą armią żołnierzy, armat, które są gotowe bronić prawdziwości moich racji. Taka jest aktualna sytuacja przestrzeni, która jest całkowicie zawłaszczona przez informacje, gąszcz znaczeń, w których nie ma miejsca na otwartość, nie ma miejsca na to, że one się wydarzają w pewnej tajemnicy i same nie są niczym ostatecznym. I dla buddysty ta przestrzeń sama w sobie jest prawdą absolutną. To jest prawda o rzeczywistości, że jest ona czysta semantycznie. Ta przestrzeń, która jest ciszą, otwartością semantyczną, jest naturą rzeczywistości, w której wydarzają się różne koncepcje, różne racje, ale one są relatywne, tymczasowe, mają swoje racje ze względu na swoje określone uwarunkowania. Wydarzają się w określonym czasie, historii, sytuacji, dlatego mają rację. W innej sytuacji, w innym czasie, w innych uwarunkowaniach nie mają racji. To jest relatywność. Znaczenia znaczą to, co znaczą w określonym czasie i miejscu. W innym czasie, w innym miejscu znaczą co innego. Albo tracą rację bytu. Nie są funkcjonalne, nie mają znaczenia te znaczenia. Jedynie co się nie zmienia zawsze, to, to ta przestrzeń, w której się to wszystko wydarza. Czysta semantycznie. I to jest prawda absolutna. I w tej prawdzie absolutnej wydarzają się prawdy relatywne, koncepcje, znaczenia, które można materializować, na ich podstawie budować swoje życie, swoją tożsamość, swoją wizję świata. Wszystko się tutaj w czasie rozwija dzięki lgnięciu do tych pojęć, utrzymywaniu ich prawdziwości relatywnej, co tworzy określone budowle, światy, które są jako takie relatywne i są w tej przestrzeni absolutnej, niezmiennej, cały czas wydarzające się.
Dlatego jak buddysta zaczyna dyskutować z drugim dyskutantem, żeby przedstawić swoją rację buddyjską, to on ma przed oczami tą przestrzeń otwartości semantycznej. Jest gotowy w ten sposób widzieć każdą relatywność jako relatywną i widzieć jej uwarunkowania, względność i widząc te uwarunkowania, podważać ich absolutność, pokazywać ich względność, ich nieprawdziwość. Albo z drugiej strony, jak chce, może poprzez widzenie tych uwarunkowań wzmacniać ich prawdziwość jako rzeczywistą, tu i teraz funkcjonalną, ponieważ cały czas widzi, że to jest względne, tymczasowe, uwarunkowane. Natomiast inne szkoły filozoficzne z reguły przychodzą do dyskusji z pewnym pakietem prawd relatywnych, które uważają za prawdziwe i między sobą dyskutują, wymieniają się tymi pakietami relatywnymi i sobie ustępują. Buddysta nie ma żadnego pakietu relatywnego tak naprawdę do obronienia. Jego pakiet relatywny jest relatywny, jego celem jest wskazanie na tą prawdę absolutną. I pakiet relatywny może wyglądać jak chce, bo jego funkcją jest to, żeby wskazywał na prawdę absolutną, żeby doprowadził do prawdy absolutnej. Pakiet relatywny nie jest celem samym sobie, nie jest prawdą, którą trzeba bronić. Czyli z tego punktu widzenia ścieżka, pogląd, metody, religia nie są dla buddysty prawdą, którą on broni. Religia jest prawdą relatywną, która ma prowadzić do prawdy absolutnej. Dlatego tak rozumiejąc cel swojej praktyki, buddysta pozostaje na początku tego umysłu szukającego, który jest tym umysłem nie wiem, jeszcze początkującego filozofa, a nie już tego profesjonalisty, tego znawcy. Ten umysł początkującego jest celem tutaj, się okazał sam sobie prawdą ostateczną, tym, co było szukane, a prawdy relatywne tylko się wydarzają w tym miejscu, nieustannie zmieniają, wchodzą ze sobą w konflikty, w harmonię, w rozmowy, ale przemijają, a nie są niczym więcej, aniżeli tylko wydarzającym się pewnym procesem zmian, uwarunkowanym przede wszystkim prawem karmy. Relatywny sam sobie w tym sensie jest niczym innym, tylko karmą, wyłanianiem się określonej sytuacji, która prowadzi do określonego skutku, która to sytuacja jest sama określoną przyczyną jako skutek, powodującą kolejne skutki i sieć wzajemnych połączeń tworzy określone przyczyny, określone skutki i tak to się zmienia i wydarza w zależności, jak się zmieniają skutki i przyczyny. Sieć wzajemnych powiązań to jest plan relatywny, ale te przyczyny i wszystkie te skutki, wszystko to wydarza się w przestrzeni otwartości, w ciszy, w której nie ma miejsca na kategorię przyczyny, skutku, karmy, na żadną kategorię. Tutaj nie ma jeszcze żadnej ustalonej koncepcji, o co tu chodzi, jak to funkcjonuje i czym to jest.
To jest pierwotna, naturalna cisza wyjściowa umysłu, który miłuje mądrość i chce ją znaleźć. Podchodzi z założeniem, że ja nie wiem, ale się dowiem, a nie, że ja już wiem i to wygląda tak i tak. To nie jest umysł filozofa. Umysł filozofa jest właśnie tym miłującym. I buddyjski filozof, jako ten miłujący, odkrywa tą postawę swoją na końcu tej ścieżki, jako szukającego prawdy, czyli samego siebie odkrywa, który był na początku tej przygody filozoficznej, w tej postawie szukania prawdy, odkrywa ostateczną prawdę. Odkrywa to, co miał odkryć. Między tą miłością do mądrości, a samą mądrością okazuje się, właściwie nie ma różnicy. Ta miłość, to szukanie jest samo w sobie tym, co miało być znalezione. Te pragnienie zrozumienia, które jeszcze nie wie, które jest wolne od jakichkolwiek racji, ustaleń, okazało się miejscem docelowym moich poszukiwań filozoficznych. Dlatego Upaniszady mówią, człowiek to poznanie, więc dąż do poznania. Jest tym tutaj nie tylko zawarte to, że ten proces poznawania ma być podjęty, ale jest też tutaj zawarta informacja, że człowiek jest tym filozofem, jest tym miłośnikiem, że ten miłośnik jest tym, co ma być poznane. I to, jak zostało poznane, to proces poznawania się nie skończył. Poznawanie jest cały czas poznawane, nieskończone. W momencie, kiedy usiądziemy na laurce i stwierdzimy, o, to jest czystość semantyczna, już wiem, o co chodzi, zdefiniowałem i teraz mogę żyć normalnie, relatywność określona pełni funkcję prawdy, to w tym momencie przestałem poznawać, przestałem być filozofem, miłować prawdę i wszedłem w jakąś wizję buddyjskiej pustki, profesjonalisty, straciłem czystość dziecięcą, ufną, tajemniczą, niezaprogramowaną jeszcze obecność własną, która nie jest jeszcze w żadnym algorytmie, nie należy do żadnej partii, nie należy do żadnej religii, kultury, drużyny, do żadnego języka. Dlatego ta miłość, ta czystość jest cały czas obecna. W tym sensie dąż do poznania, jesteś poznaniem. Z drugiej strony Chuang Tzu, twórca Nanhua Cheng King, prawdziwej Księgi Południowego Kwiatu, mówi: poznanie jest nieskończone, więc skończ poznawać od razu. On mówi tutaj o tym samym, tylko od drugiej strony. On mówi tutaj o tym, że plan relatywny zmieniania racji nie ma końca, więc przestań wikłać się w te relatywne racje, rozpoznaj, że to są tylko relatywne racje i spocznij w tym nierelatywnym, absolutnym zrozumieniu, że to są tylko w kółko zmieniające się relatywne racje. I one nie znikną z tego powodu, że ty zrozumiałeś, że one są relatywne. One pozostaną, Ale już nie będziesz je chwytał, się na nich fiksował, nie będziesz już ich bronił za wszelką cenę. To znaczy kończ poznawać od razu. Przestań być napięty, arogancki. Nie patrz na kogoś, kto ma inne racje, jako na wroga, na przeciwnika. To ma na myśli Mistrz Jezus też, kiedy mówi, że jak nie będziecie, jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Tu chodzi o tą czystość dziecka, niesformatowaną jeszcze uczciwość poznawczą, która jeszcze nie wie, ale chce się dowiedzieć, ponieważ rodzice świat wytrącają z tej czystości, sugerując, że pora być normalnym, dorosłym człowiekiem, ponieważ ten umysł w świecie sam sobie jest nieznany. Ta czystość nie ma wartości w świecie niebuddyjskiej dharmy. Nie jest to coś, co można opisać, sprzedać, znaczy można zrobić karierę, tytuły zdobyć, być gwiazdą filmową i tak dalej. Nie ma to wartości. Jedynie można to urzeczywistnić i uczynić swoją własną prawdą, swoją własną tożsamością, która wtedy jest wspólną tożsamością wszystkich tych, którzy tak postrzegają świat. I w tej tożsamości wspólnej dla tych istot ktoś taki jest bogaczem. Chociaż dla świata nic przez to nie zdobył, tylko się wręcz pozbawił grzebienia koguciego, jakichś ozdób, to on jest bogaczem, ponieważ cały świat należy do niego. Wszędzie jest u siebie. Wszystkie relatywne racje nie są jego przeciwnikami. Nie jest wrogiem nikogo. Żadnej relatywnej prawdy. Jest życzliwy. Czuje się u siebie w każdej kulturze, w każdym języku, w każdej religii, z każdym człowiekiem. Czuje się bezpiecznie, czuje się wiecznie, niezniszczalnie. To jest ta wartość, którą buddysta zdobywa, ale to nie jest wartość, którą on może postawić na świeczniku i inni będą widzieli, o, ja też chcę to mieć. To jest bardzo osobista, wewnętrzna, ukryta prawda, którą można urzeczywistnić, jeżeli jesteśmy zainteresowani prawdą, jeżeli jesteśmy miłośnikami mądrości, prawdy. To jest warunek, to, to jest uczciwość filozoficzna tutaj potrzebna, pokora filozoficzna, to jest chęć i odwaga do przekroczenia własnych uwarunkowań, własnej relatywności, własnych racji. Jeżeli nie jesteśmy gotowi poświęcić życia wszystkiego dla tej prawdy, nawet pojęcia jakieś buddyjskie, no to jej nie osiągniemy, nie doświadczymy. Ponieważ rozumiemy, że to są tylko relatywne możliwości. Zawsze. Jeżeli coś się wyłania, coś naucza, coś mówi, coś się przejawia, to to jest uwarunkowane, relatywne. To jest już racja dyskutanta, którą on będzie bronił.
Ten umysł jest nieuwarunkowany cywilizacją ludzką. Cały wszechświat ze swoimi gwiazdami, słońcami, planetami, religiami, kulturami, mieszkańcami, językami może zniknąć. Ale ta otwartość semantyczna, w której jest miejsce na wszystkie możliwe możliwości przejawień i znaczeń, ona nie może zginąć, ona jest nieuwarunkowana. To jest mądrość. To jest to, co miłuje filozof buddyjski. Tą mądrość chroni, bo to jest jego miłość, skarb. To jest jego własny umysł. Tak wygląda umysł Buddy. Oby te słowa przyczyniły się do lepszego zrozumienia nauki Padmasambhawy, Mistrza Jezusa i wszystkich innych oświeconych. Om A Hung Benza Guru Pema Siddhi Hung.